Moi drodzy, dzisiaj mamy uroczystość, mamy święto świętego Mateusza Ewangelisty. W związku z tym czytamy Ewangelię o jego powołaniu. To jest taka piękny fragment. Jezus patrzy na Mateusza i go po prostu powołuje. Potem Mateusz wyprawia ucztę i inni celnicy, a także ludzie, którzy są po prostu grzesznikami, spotykają się z Jezusem u Mateusza i jedzą po prostu z nim. Co oczywiście bardzo oburza faryzeuszów, którzy są zgorszeni tym i nawet nie tyle bezpośrednio do Jezusa się z tym zwracają, ale mówią do uczniów Jezusa. Ale Jezus to słyszy oczywiście i mówi: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Bardzo mocne słowa Jezusa. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Nie potrzebują lekarza zdrowia, ale ci, którzy się mają źle. Co to nam mówi o Jezusie? Co to nam mówi o nauczycielu, który powołuje na swojego ucznia kogoś, kto dla ludzi pobożnych był wcieleniem niegodziwości. Co to nam mówi o naszym nauczycielu? Co to nam mówi o naszym Bogu? Mówi nam to, że Bóg, kiedy patrzy na ludzi, to nie widzi grzeszników i świętych, ale widzi po prostu swoje dzieci. Widzi po prostu swoje dzieci, które się pogubiły. I z perspektywy Bożej, i z perspektywy przykazań wszyscy jesteśmy grzesznikami. Wszyscy jesteśmy grzesznikami. Każdy z nas. Każdy z nas. I możemy powiedzieć, okej, są więksi i mniejsi grzesznicy. Ale wszyscy nimi jesteśmy. My mamy jakąś taką potrzebę dzielenia ludzi i świata na ten dobry i zły, dobrych i złych. I rzeczywiście są pewnie tacy ludzie, którzy wyświadczyli nam zło i którzy powodują, są przyczyną, których działanie jest przyczyną realnego cierpienia na tym świecie. Bardzo realnego. I to jest coś złego, co się nie powinno dziać.
Kiedy mówię o tym, że Bóg patrzy na nas i widzi swoje dzieci, a nie grzeszników, nie oznacza to, że nie ma grzechu i że grzech jest czymś nieistniejącym, ale jest czymś realnym. Grzech jest czymś realnym. Ale prawda jest taka, że kiedy w naszym sercu pojawia się ten sposób myślenia dzielący na grzeszników i niegrzeszników, na świętych i nieświętych, to stajemy w roli Boga. Stajemy w roli Boga i my często, i to jest też problem faryzeuszów, uważamy się za lepszych od innych. Myślimy, że jesteśmy od innych lepsi, bo jesteśmy chrześcijanami, bo znamy Jezusa, bo się modlimy, bo chodzimy do kościoła. A Jezus mówi ewidentnie, nie chcę ofiary, chcę miłosierdzia. Więc pytanie jest, czy chodzę do kościoła i się modlę, ale czy jestem miłosierny? Bo to jest prawdziwa pobożność, której Bóg pragnie, czy jest w nas miłość. Moi drodzy, prośmy o takie rozumienie tej rzeczywistości grzechu i słabości, abyśmy po pierwsze umieli być miłosiernymi w naszym osądzie tego, jak postępują inni. Bo jeszcze to, że widzimy, że ktoś postępuje źle, czy postępuje w sposób, który powoduje cierpienie, czy jego samego, czy bliskich jego, czy nasze cierpienie, to jest oczywiste, że możemy stwierdzić, że jakiś sposób postępowania jest zły. Natomiast jeżeli zaczynamy oceniać i czujemy się lepsi, wtedy ulegamy iluzji tego, że to ktoś inny powinien się nawrócić, a nie my. Prośmy Boga o to, żeby On nawrócił nasze serca i pozwolił nam patrzeć miłosiernie, czyli przebaczać i błogosławić tym, którzy nam złorzeczą albo którzy widzimy, że są ludźmi, którzy powodują realne cierpienie w świecie. Dobry Boże, prosimy Ciebie o łaskę miłosiernych oczu, takie jakie Ty masz. Prosimy Ciebie też o to, abyśmy umieli zaufać temu, że nas powołujesz w naszej grzeszności i słabości i że takich nas chcesz. I daj nam, abyśmy umieli dobrze rozeznawać, jak za Tobą podążyć. Prosimy Ciebie o to przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Moi drodzy, to tyle. Dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam na następny odcinek. Szczęść Boże. Pa.